Cześć, witajcie na kanale Grywalnie. Jestem Nonem, a to jest moja Świątynia Gracza. W dzisiejszym materiale przybywam do Was z tym oto dyskiem. Jest to dysk od firmy Team Group, który jest chłodzony cieczą. To go wyróżni od tego dysku, który ostatnio nagrywałem, więc tamten dysk był zwykły, ten jest o podobnych parametrach, więc fajnie będzie można sprawdzić różnicę temperatur, czy to, co jest tutaj napisane, że jest 10 stopni chłodniejszy, ma swoje odzwierciedlenie w praktyce, więc na pewno sobie go skatujemy i sprawdzimy, jak on się tutaj prezentuje. Pierwsze co, jak zobaczyłem ten dysk i go wyjąłem, to przypomniały mi się te gry, słuchajcie, co kiedyś takie tam rybki były, jakieś takie kółeczka, czy takie inne bajery, to właśnie dość śmiesznie wyglądał, Jezu. I tutaj jakby to w środku pływało, no to <laughs> byłoby dość śmieszne. Więc zobaczymy, czy ta ciecz, która jest w środku, naprawdę działa. Sprawdzimy sobie dokładne parametry, więc na stronie internetowej będziecie mieli też rozpisane testy dokładnie, parametry wraz ze zdjęciami. Zaraz sobie przejdziemy do prezentacji dysku na komputerze, szybkie katowanko i różne programy, a później podsumowanie. Jeszcze dostałem od Team Groupa w ramach podziękowania za testy taką oto torebeczkę, a w środku, powiem wam szczerze, myślałem, że nic nie jest w stanie mnie zaskoczyć, ale no różnie to bywa. I mamy brandowane maseczki. Więc na topie jak najbardziej pokażę Wam je zaraz z bliska. Więc są maseczki, jest dysk, zabieramy się do pracy. Tak oto z bliska prezentuje się pudełko, w jakie zapakowany jest nasz dysk. Powiem Wam szczerze, że naprawdę ładnie ono wygląda. Ten tutaj, cała ciecz jest fajnie tutaj wyeksponowana. Mamy tą informację właśnie, że jest 10 stopni mniej niż inne dyski mają, więc porównamy sobie do tego poprzedniego, który testowałem. Z tyłu tutaj posiadamy różnorodne informacje, jaki jest zastosowany interfejs, prędkość odczytu, jak i zapisu przy 512, czyli takim dysku, jak widzicie, tak jak my tutaj mamy. Na testy jest deklarowany odczyt 3400 i zapis 2000. Jak widzicie, w zależności od wyboru, to te tutaj rzeczy się zmieniają. W środku mamy tutaj cały taki ładny zestaw wraz z instrukcją, która nam mówi, w jaki sposób mamy przymocować dysk oraz w jaki sposób wymieniać ciecz w środku, bo taki zestaw do wymiany też się znajduje w zestawie. O, mamy tutaj piękną taką naklejkę a la hologram, bardzo mi się podoba, uwielbiam takie rzeczy, no ale niestety nie będę mógł sobie jej nakleić. Kolejną tutaj rzeczą mamy ten cały zestaw do wymiany płynu chłodzącego. Jest tylko tutaj jeden, więc nie wiem w sumie co jaki czas to się wymienia. Zobaczmy, czy tutaj jest coś napisane. Na szybko w sumie nie znalazłem takiej informacji, więc jeszcze będę musiał popatrzeć, co ile czasu tutaj producent nam zaleca wymianę. Więc tak to wygląda. No, dość ciekawe. I bohater tutaj od naszego materiału, czy właśnie ten oto cudowny i dość ciekawy, intrygujący dysk. Tak on się prezentuje. Powiem Wam szczerze, że wyjątkowo, no nie no, słuchajcie, musi tutaj, patrzcie, w tym miejscu, gdzie te bubelki są, dać producent na przykład jakieś takie kółeczka, kaczuszki, czy jakieś takie inne rzeczy. No fajnie by to wyglądało, bo delfinki. Wiecie, co mi to przypomina? To mi to przypomina. Przypomina mi pamiątkę, którą przywiozłem z Sydney. O, zobaczcie, widzicie? Jakby tutaj takie delfinki dać. O, patrzcie. Nie? Bardzo Ładne. W sumie to się tak nie pieni. A nie, też się pieni. Dobra, koniec głupot. Nigdy też tak się nie stresowałem, mając taki dysk w ręku. Generalnie to jest plastik, więc tutaj nic się nie powinno stać, jak się to zbije, ale wolę uważać. Z tej strony, o, tak wygląda cała tutaj, wszystkie te cyferki jakie są. Widzicie, tutaj jest gwarancja, trzeba uważać, żeby to się nie zerwało. Tak to wygląda z tej strony. Dysk przyczepiamy standardowo i tutaj go przykręcamy. A zobaczcie, dopiero teraz to odkryłem w sumie, widzicie? Tu przykręcamy dysk, ale zanim to zrobimy, trzeba, o, zamknąć to. Wtedy przykręcamy i to sobie robimy w tą stronę. W sumie powiem Wam szczerze, że ciekawe, bo to robię też jedynie jako zaślepkę, jako też zabezpieczenie tego wlewu, który tutaj jest. Patrzę też z czystej ciekawości, jak on jest tutaj zrobiony. Bo ja mam intrygujące. I to robimy tak. No, ciekawe, ale tutaj, a tutaj też jest coś jakaś, coś jest w środku. Powiem wam szczerze, że też ja to pierwszy raz coś takiego widzę, więc powiem wam szczerze, że nie znam się na tym zbytnio. Jest to dla mnie nowość, dlatego też tak to podziwiam, ale no mówię, ten cały tutaj, cała ta ciecz mnie strasznie intryguje. No dobrze. Jeszcze jedna rzecz, zobaczmy sobie wagę. Tutaj jest deklarowana przez producenta około 42 gram. Mamy tutaj 36, coś gdzieś nam uciekło. Wysokość to 14,1 mm, szerokość 24,3, głębokość 84 mm. Jak widzicie, kolor cieczy jest tutaj niebieski. Jest zastosowana technologia Trim wraz tutaj z technologią Smart i wszystkie te technologie, te, które tutaj mam zastosowane, wpływają na to, że ten dysk gwarantuje nam dobrej jakości odczyty, zapis i też brak opóźnień. Tak więc zaraz sobie to sprawdzimy, a najbardziej intryguje mnie temperatura i czy to całe ustrojstwo, które jest tutaj zamontowane, spełnia swoje zadanie. No to lecimy testować, a potem porozmawiamy sobie troszeczkę na podsumowaniu tego to materiału.
Slow down, you go too fast, love. I'm telling slow down, I can't keep up, love. Your heart.
No i czas na kilka słów podsumowania. Jak widzieliście, mieliśmy testy prędkości na różnych trzech programach. Generalnie te wartości, jeżeli chodzi o dysk pełny, jak i dysk pusty, prawie się nie różniły, więc naprawdę dobrze dał sobie radę w tej części testu. Najważniejszą częścią testu były temperatury.
Jak widzieliście podczas takiego, ja ten test w sumie podzieliłem na 3. Wy widzieliście tą opcję, jak te temperatury tam sobie ładnie dochodziły. Udało mi się normalnie tak przy standardowym użytkowaniu, coś tam, normalnie przekopiowanie rzeczy, odpalona gra, etc. osiągnąć takie maksymalnie takie 55 stopni, 56 do 58. Jeżeli później go już tak mocno, ale to mocno podkatowałem, no to wtedy osiągnąłem tutaj te 64 stopnie. Jak widzicie, tam bardzo dużo tych rzeczy wrzuciłem w sumie te same, żeby się nadpisywało, ale później już w ogóle po tym, zanim nagrywałem, mówię, a jeszcze go troszeczkę dokatuję, dorzucałem non-stop jeden film, który chyba wrzuciłem z 60 razy przekopiowałem, żeby cały czas szedł. I wtedy udało mi się osiągnąć 67. To był taki maks totalny, ale to już naprawdę nie zakatowanie. I ten dysk w porównaniu do poprzedniego, jaki testowałem, owszem osiąga niższe temperatury. Dlatego, że właśnie, że najważniejsza rzecz, ten dysk jest zamontowany na dolnym slocie płyty, czyli tym pod kartą graficzną, co też karta graficzna zwiększa tam temperaturę. I daje to radę. Daje to radę, temperatury są niższe względem tego poprzedniego dysku przy standardowym użytkowaniu, przy katowaniu prawie się ze sobą zrównały. Wartości 64 stopnie i 64 stopnie z tamtym prawie się zrównały, ale jednak przy takim standardowym i przy uśpieniu, przy tym wszystkim są te wartości jednak tutaj niższe. No i tu w sumie powinno paść takie zasadnicze główne pytanie, czy warto zakupić ten oto dysk, żeby go posiadać w swoim komputerze. Powiem Wam szczerze, że to już w sumie zależy chyba od własnych tutaj preferencji. Generalnie fajny gadżet, dość ciekawy. Do tych 10 stopni mniej niż te wszystkie. Ok, daje radę, też zależy jak korzystamy. Jeżeli standardowo, to owszem, jeżeli będziemy go katować, no to chciał, nie chciał i tak te temperatury będą wysokie. Co do prędkości, wszystko jak najbardziej na plus, nie ma żadnych zacięć, wszystko ładnie chodzi. Nawet byłem zdziwiony, jak wszystkie rzeczy się kopiowały. Naprawdę dysk dał z siebie podczas pracy 100%. Jestem pozytywnie zaskoczony i zadowolony z wyników testów. Mam nadzieję, że Wy też. Na początku materiału pokazywałem te maseczki. Zobaczcie, tak to wygląda. W sumie dziwnych czasów dożyliśmy. Zawsze takie były długopisy, smyczki. Mam maseczki. Takie życie. No i cóż to więcej mogę powiedzieć? Chyba to tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Zostawcie mi łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczek. Pamiętajcie też o komentarzu, bo z chęcią bym dowiedział się waszej opinii na temat tego dysku i czy warto właśnie dopłacać do takich oto radiatorów z cieczą. Dzięki jeszcze raz wielkie za obejrzenie tego materiału. Widzimy się w kolejnych testach na moim kanale i oczywiście też innych filmach. Trzymajcie się, cześć!